Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na Kaleniu. Nie byliśmy tu ze 2 lata, to jakieś tam historie były z dzierżawą. Teraz łowisko już od jakiegoś czasu jest otwarte. Trochę zmieniły się zasady, bo jest inny regulamin, nie jest łowisko no kill. Tu można zabierać rybę, tylko w określonych tam ilościach i wymiarach. Także dużo więcej ludzi teraz tu przyjeżdża, jest dużo większa presja. No i co, siedzimy na tym krótkim brzegu od wjazdu. Także to raczej takie średnie stanowisko, tak przynajmniej mi się wydaje. Na razie nie widzę, żeby w ogóle ktoś coś łowił. Towar już mam naszykowany, w sensie jeszcze robaków nie dałem. Ale mam 1 do 1 towar. Zanęta z gliną. A obok ktoś mnie jednak holuje rybkę. Chyba jakiś karpik. No w każdym razie my się nastawiamy na te leszcze karasie, także zanęta taka bardziej treściwa. Do tego dałem zmieloną kukurydzę, zaraz damy gnojaka i inne robaczki. Za 4-5 litrów wystrzelimy mieszanki. No i zobaczymy, co będzie się dzisiaj działo. Także zapraszam do oglądania. Tutaj jest nasz towar, 5 litrów mamy na wstępne nęcenie. Trochę kukurydzy zmielonej, trochę kilka ziarenek takich całych ziarenek. Kaster, jokers, biały i drobno zmielony gnojaczek, także mało go tu widać, bo o, to jest tak drobno. Na wstępie na razie dużo nie dajemy, zobaczymy, co będzie się działo. W razie to gnojaka mamy prawie pół litra, białego też ponad ćwiartkę, więc spokojnie na te leszcze i karasie nam wystarczy. Także co, lepimy te 5 litrów, wystrzelimy tam w różnym stopniu jakimś ściśnięcia, może coś dokleimy i będziemy czekać, zobaczymy, co będzie się działo. No dobra, towar mamy polepiony. Najluźniej ściśnięte z 10 kulek, później trochę bardziej ściśnięte, tu tutaj domoczone i też mocno ściśnięte. Widać to po strukturze troszkę, może na kamerze tego aż tak nie widać, ale to musicie mi na słowo uwierzyć. Jeszcze zawody dzisiaj dzieci są, także presja jest bardzo duża na łowisku. Nie wiem, czy ze 100 osób nie ma. Także zobaczymy, czy ta ryba odnajdzie dzisiaj. Jest jak na zawodach po prostu. Jest tyle ludzi. Także łowisko się zmieniło. To co? Nęcimy. Około 30 kulek poszło do wody.
No, to przy samym brzegu wycinałem trochę jakiś zielska, ale widzę dalej jest, także trzeba będzie uważać przy holu, żeby nie zaczepić ryby o to. Nie wiem, czy 4-metrowy podbierak to będzie wystarczające. Zależy jakiej wielkości ryby oczywiście będziemy mieli. Także zestawy mamy 3, 3, 2, 1 gram chyba. Bodajże albo 1,5. Dzisiaj zobaczymy, będę też łowił. Przyszły do nas niedawno spławiki z Moczkowa na węglowej antence, takiej dość cieniutkiej, jak widać. Ale już tak wstępnie sprawdzałem. Tutaj nie jest nic na zestawie, nie zmieniałem, tylko krążkami sobie tam wyważyłem. Trzeba tylko pamiętać, że w przypadku Moczkowa akurat na przykład 12, 14 na dole ma trochę inne krążki, więc trzeba mieć zapas i takich, i takich. Jak tam minimalnie będzie Wam się coś, będą mniejsze lub większe, to się nic nie dzieje, no ale nie może być jakiejś dużej różnicy. No i zarzucimy zestaw i zaraz jeszcze coś, jakąś przerwę sobie zrobimy, sobie coś zjemy. Trzeba się posmarować pewnie też jakimś kremem, bo mimo że pogoda jest taka niby mało słoneczna, ale myślę, że nas może zjarać, tym bardziej, że naprzeciwko słońca jesteśmy centralnie. O, całkiem przyjemnie lata ten spławik. No ja go tutaj porównuję z popularnym Karaluzo Procarbonem. Czasami mam problem, zależy jak jest, ile obciążenia mam pod tym karbonem, w sensie ile mam w spławiku, a ile mam na zestawie. Przy bardzo ciężkich zestawach ten prokarbon się nie nadaje. Wtedy używam arrowów. One też bardzo świetnie latają, ale jednak mają tą plastikową, długą antenę. I szukałem czegoś, co będzie miał delikatniejszą, tak jak te węglowe właśnie, ale żeby można było też więcej ołowiu dać na żyłkę i żeby to na boki nie latało wtedy. I dlatego padło na te moczkowy. I też znajdziecie w naszej ofercie na pewno spławiki Wimby, nowe V-karbony, one też sporo wezmą ołowiu na żyłkę, nie tracąc przy tym lotności. Na razie mamy ochotkę z barwionym robakiem na haczyku, ale Te 2 lata temu jak byłem, to najlepszą przynętą tutaj był kawałek gnojaka. 1 plus 1 biały plus 2 może. Także coś w tym stylu. Na razie zobaczymy, co to dzisiaj z tego wyjdzie. Coś tam nam smyrka. Przynęta, ale to dosłownie przytapia spławik po centymetrze. Mi się wydaje, że to te małe. Karasie tak cmokają. Albo robaki. No, spławik poszedł. Kurde. Co to się wydarzyło? Hamulec nam strzelił. Na razie mieliśmy tylko jednego małego karaska. Także donęcamy coś, żeby spróbować ściągnąć jakąś tu rybkę. No niestety tutaj jakiemuś panu zerwał się karp, wszedł nam też zestaw, trochę nam poplątało, także też trzeba z tego względu donęcić, żeby ten raban, który tam zrobił, pewnie w łowisku. Taka duża ryba jak wpłynie, to inne raczej uciekają. Ja nie mogę zanurzyć też dobrze szczytówki w wodzie, żeby mi tego zestawu nie ściągało, bo są wszędzie te ziela. W momencie jak chcę zaciąć, to po prostu ciągnę z brzegu do góry pod żyłką te ziela. Nie mogę poprawnie zaciąć tej ryby, bo miałem jeszcze ze dwa brania, ale niestety nie wpiąłem. Pierwszą rybę mieliśmy na ochotkę z białym, no ale to karasek 10 cm, a nie po takie przyjechaliśmy. Raczej tutaj mam nadzieję, że jeszcze są to takie po pół kilo, kilo. No i te leszcze takie po pół kilo, półtora, dwa. Więc łowimy no tego gnojaka z białymi. No ale na razie to nie wygląda za kolorowo. Ale presja jest naprawdę duża, jak na tych filmikach chińskich czy japońskich, gdzie nad bajorkiem 10 na 10 siedzi 50 gości wędka na wędce. O dziwo na styku na dwie, trzy ochotki mamy jakąś fajniejszą rybę w końcu. Stawiam na większego karasia. Mały haczyk, jakaś osiemnastka.
Muszę to do góry tę rybę podnosić, on na tym zieleń. To jest karaś. I co, prawie 2 godziny czekania na jakąś pierwszą normalną rybę. Taki karasek. No zobaczymy, czy to kwestia zmiany zestawu, czy to tylko jakiś zbieg okoliczności, może po prostu dopiero weszły, albo gdzieś przepłynął ten jedna sztuka. Więc tak czy siak sobie donęcimy, trochę skryjmy. I miksa takiego daję troszkę kastera, odrobinę gnojaczka, jakaś kukurydza. To wszystko tnę w kubeczku. Już powoli jest bliżej końca naszego łowienia niż dalej. Niestety niewiele się dzieje. Teraz złowiliśmy takiego leszczyka, przedtem płotkę. Wróciłem do tego zestawu przygotowego 12-gramowego. Zaczęliśmy donęcać większą ilością gliny z robakami. Dwie, trzy kulki, na to kulkę, dwie mieszanki. Ale tych większych ryb to w ogóle nie widać. Tych dużych leszczy, tych dużych karasi, to duże karasie to jakieś pojedyncze. Ludzie przychodzą, schodzą, ale nic, tu nie ma żadnych na metody, nie widzę, żeby coś tu ludziom grało. No ja łowię na ochotkę tutaj, także raczej rzadko to się tutaj zdarzało.
Że ewidentnie dzisiaj teraz zaczęło trochę wiać, to troszkę lepiej, ale no nie jest dzień na łowienie ryb chyba. Przynajmniej tutaj. Jeszcze te ziele tak utrudnia tutaj łowienie. Ani odłożyć tej wędki, ani trzymać, bo to brań nie ma co chwilę. Także co, 5 rybek mamy. 3 małe karasie, jeden duży. A nie, to 6 mamy, przepraszam bardzo, ale no takich ryb dużych, żeby po które przyjechaliśmy, to zasadniczo tylko jedno. No, jest coś większego chyba. Przynajmniej tak walczy. Na razie tak tempo idzie. Nie wiem co to. Mówię, że ja to muszę do góry zaraz drzeć tę rybę, żeby nie weszła w te ziela, w które właśnie już weszła. No jest karaś. Z tych fajniejszych kolejny. Ale gdzie te fajne leszcze są? To nie wiem. Kurde, tym karasiem wyjąć haczyk. To naprawdę. O, udało się. Płytko Nie, kolejny taki. Nie wiem, no z pół kilo pewnie ma. Tak strzelam. No dobra, już zakończyliśmy łowienie, już nie pokazywałem tego końca, bo tak nic się nie działo. Wynęciłem jeszcze co miałem, z nadzieją, że coś się będzie działo, ale złowiliśmy jeszcze jednego karasia, także tych rybek mieliśmy koło 10. Karasia, małego karasia, także rybek koło 10. Tutaj przy mnie na tym brzegu to jeszcze może z jedna ryba padła, w międzyczasie jakiś karp koi na sam koniec. Poza tym, no to co miałem tak naprawdę te dwa duże karasie i reszta jakaś jedna płotka, mały leszczyk i trochę tych małych, kilka tych małych karasi i tyle. Wiało w tamtą stronę, tutaj właściciel powiedział, że właśnie z tamtej strony łowiska połowili. No pewnie z wiatrem po prostu ryba się ustawiła, tutaj flauta była. Teraz zaczęło coś tutaj wiać, więc może ta ryba się trochę rozejdzie. Ciężko stwierdzić. Pewnie przyjedziemy jeszcze któregoś razu, tylko będziemy bardziej patrzeć może na ten wiatr, bo ta jednak ryba tutaj na tym łowisku, tak jak wcześniej, te 2 lata temu jak było, na tym trochę się przemieszcza też i z tym wiatrem, a przy takiej presji jeszcze to tym bardziej ciężko jakoś rybę, bo to jak na zawodach, no kurde, nie wiem, setka osób może była dzisiaj. Nie chciało mi się jechać tam na drugą stronę, bo tu już wypakowałem tak naprawdę na początku graty na tym brzegu, miało nie być zawodów, miało być z drugiej strony, okazało się, że są z tej. Ja już z gratami, trochę wkurzony, mówię, no kurde, jakaś dezinformacja, bo wcześniej się pytałem, na którym brzegu mają być, tu niby kartka wisiała, no ale ja jechałem tutaj z myślą, że siadam tu i tutaj z tej strony łowiska podjechałem, a można też podjechać z drugiej. No już stanąłem na tym krótkim tutaj brzegu od ulicy. I tyle. No jest to brzeg, tak mi się zawsze kojarzy z tych słabszych, ale no teraz dużo osób tu nęci, więc generalnie te stanowiska to jak byłaby fala wszędzie, normalnie by wiało, to myślę, że wszędzie ta ryba mogłaby się kręcić. A tak to było jak było. Także co, no niestety nic na to nie poradzimy. Tutaj takie są prawa natury tego łowiska, więc tego nie przeskoczymy. Mówię, może przyjedziemy, tak jak wcześniej wspominałem, gdzieś na tygodniu będzie trochę mniej tutaj osób, prędzej coś będzie można wtedy prywatnie sobie połowić. Może te leszcze trafimy, bo dla nich w sumie głównie przyjechałem, a trafił się jeden tylko jakiś malutki. No nic, tyle ode mnie, zapraszam na kolejne odcinki.